Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja królewska składająca się z szmaragdowych kolczyków księżnej, diamentowych kolczyków Royal Victoria oraz karta tarota Dama Mieczy o wartości osiemdziesięciu pięciu dolarów. W tym tygodniu mamy darmową szybką podróż. A w stajni mamy promocję na konie arabskie. A w katalogu mamy promocję na amunicję do strzelby oraz na strzały. Również w tym tygodniu mamy limitowaną odzież.
Seem to have your eye on that. You like that? I sell out of that pretty fast.
Więc jak chodzi o limitowaną odzież, to byłoby na tyle. Mamy promocję na kapelusze.
Old Miss Archer, the seamstress, passed away. Don't know who's gonna mend my things now. Look at that.
Również mamy promocję na buty. Również w tym miesiącu mamy darmowy strój społeczności od Rockstar.
Enjoy. Thank you. Nice. Taking a shine to that, huh?
Więc tak prezentuje się strój. A u rusznikarza mamy promocję na strzelby
More bounty posters that go up, the more people.
oraz na ulepszony łuk. Również bandoliery mamy na promocji. Mamy trzydzieści procent zniżki na modyfikację do strzelb. A u pasera mamy promocję na wybrane bronie.
Więc przejdźmy do premii. Za branie udziału w wydarzeniach w grze swobodnej otrzymamy cztery razy więcej doświadczenia niż zwykle. Jeśli chodzi o misję w grze swobodnej, otrzymamy trzy razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. W tym miesiącu za wykonywanie misji telegramowych otrzymamy trzy razy więcej dolarów oraz punktów doświadczenia. Dodatkowo za ukończenie misji telegramowej Nowe źródło zatrudnienia otrzymamy mapę skarbów w północnym Tumbleweed. Trzy razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za wykonywanie misji w Krainie Możliwości. Za branie udziału w trybie do broni otrzymamy dwa razy więcej złota oraz dwa razy więcej doświadczenia do kart umiejętności. A jeśli ukończymy dziesiątą falę przeciwników w trybie do broni, otrzymamy kamizelkę Ortega. Jeśli weźmiemy udział w wydarzeniu w grze swobodnym od drugiego do ósmego kwietnia, to otrzymamy parę czerwonych oraz pomarańczowych futrzanych rękawic. Jeśli ukończymy trzy wydarzenia dnia w tym miesiącu, otrzymamy czterdzieści procent zniżki na płaszcz, dobre papierosy oraz pięć tysięcy expa. Za udział w serii wyróżnionej otrzymamy dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień, to od drugiego do ósmego kwietnia jest to Azyl. Więc to by było na tyle. Jeśli o czymś zapomniałem, dodam to do opisu. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!